Opowieść o chłopcu, który nie mówił. Opowiem wam dziś historię o pewnym chłopcu. Dwa lata temu jego rodzice zginęli w wypadku samochodowym. Było to dla niego tak traumatyczne przeżycie, że chłopiec przestał mówić. Opiekę nad nim przejęła jego babcia. Bardzo go kochała, więc za swój życiowy cel obrała sobie to, by sprawić, żeby chłopiec znowu zaczął mówić. Lekarze zgodnie wykluczyli wszystkie mechaniczne uszkodzenia i ustalili, że jest to ciężka blokada psychiczna. Mijały kolejne miesiące. Babcia już powoli traciła nadzieję na to, że usłyszy jeszcze kiedykolwiek głos swojego wnuczka. W końcu nadeszła zima. Czas świąt. Po wspólnej wieczerzy babcia wskazała ręką pod choinkę. Zimne, milczące spojrzenie chłopaka dawało do zrozumienia, że nie bardzo go ten fakt interesuje. Po dłuższej namowie odpakował swój prezent. Była nim konsola. Również niechętnie postanowił wszystko podłączyć. Odpalił konsolę, włożył grę do napędu. Tą grą była strzelanka o prostej nazwie Halo trzy. Jasności anioł zstąpił na jego głowę, zabierając ze sobą ciężar bólu i psychiczną udrękę. Zapłakany chłopiec z padem w rękach spojrzał na babcię i powiedział: Boże, ale to jest piękne.